Widzicie ten wąż? Cześć czołem miałem powiedzieć. Widzicie ten wąż, który zamontowałem? Ten wąż jest do zasysania powietrza do środka. I tak na razie go tutaj puściłem. I chcę zobaczyć, czy on mi tam najdzie. Bo jak tego węża nie było, to mi spaliny zasysało do kabiny, bo ten jeden z tych węży był tłumnikowy, był urwany. I teraz tylko... To jest wąż od... Znalazłem go na śmieciach. Jeszcze mam nawet zacisk. Jak on mi tu najdzie, to powiem wam, że będzie git. Ha! Ja pierniczę. Ale dobrze. Ale wyszło pięknie. Ale pięknie wyszło, tylko ja nie wezmę tego, bo to jest takie słabe. Wezmę tą opaskę, założę sobie i ścisnę. I już nie będzie mi tymi dziurkami brał lewego tego powietrza. I już będę miał czyste powietrze w kabinie. Widzicie, co chyba robię, nie? Czy nie widzicie? Dobra. Zakładamy. To czyli to mi nie będzie potrzebne. To sobie puszczę gdzieś po prostu tu. I tyle. Zaraz to zrobię. Stąd zabiorę. Perfekt. To już nie będzie mi potrzebne. Tylko to sobie zdejmę. Klipsik jeszcze się przyda, można go wykorzystać. O. I to sobie puszczę tędy. Tu.
Proszę Państwa, tu i tu sobie zaklikam, żeby nigdzie nie poleciał mi ten wężyk z powrotem. I jakby mamy to. A to można wyrzucić do śmieci. Oczywiście lejek sobie zostawię. Widzicie, tu się też mi taśma przydała. Właśnie ten wąż to jest wąż, który odprowadza spaliny i on sobie po prostu odpadł. Zardzewiał i o, widzicie? Takie się, o. I tak sobie wisiał, pęknięty, a obok był właśnie wąż do zasysania powietrza. I zamiast tak gdzieś uciekać spaliny, to spaliny waletowały tu i zasysały powietrze. Alright?
Problem?
No, no problem anymore, no. Just fix my webasto. Thank you. Widzicie, taki zestaw narzędziowy. Zawsze włożę. Taki, wiecie, malutki zestawik. Do tego taśma, scyzoryk. Opaskę sobie zostawię. No i gra muzyka. Nie wiem, czy za ciasno trochę tego tutaj nie zrobiłem. Jest luz. I teraz będzie mi stąd powietrze tutaj. Stąd powietrze będzie zasysane, a spaliny będą tam, także jest git. Jestem zadowolony. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jak będzie coś do majsterkowania, albo i nie majsterkowania. Żółwik. Dobra, to mogę wyrzucić, a to biorę. Ciao.